BajkowyKompas zaprasza.
Hej, hej, mali odkrywcy! Witajcie w Bajkowym Kompasie, gdzie razem odkrywamy tajemnice świata. Dzisiaj czeka nas pytanie, które każdy z Was pewnie kiedyś zadał, patrząc w niebo.
Hej! Mam pytanie! Dlaczego niebo jest niebieskie?
To bardzo dobre pytanie. Gotowi na podróż do nieba? To zaczynamy. Wyobraź sobie, że słońce świeci jak ogromna latarnia, ale jego światło nie jest tylko żółte. To takie magiczne światło tęczy. Ma w sobie czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy.
To jak kredki w pudełku?
Dokładnie. Słońce to taki olbrzymi piórnik pełen kolorów. Ale gdy patrzymy na niebo, widzimy przede wszystkim jeden – niebieski. A wiecie dlaczego? No to posłuchajcie. Nad nami jest powietrze, którego nie widać. Ale to powietrze jest jak ogromna sala zabaw, pełna maleńkich cząsteczek. Gdy światło ze słońca wpada do naszej sali zabaw, kolory zaczynają tańczyć. Czerwony i żółty jest ciężki. One idą prosto, nie lubią skakać. Ale niebieski i fioletowy są lżejsi. Podskakują, wirują, rozbiegają się na wszystkie strony.
Czyli niebo jest niebieskie, bo niebieski kolor robi największą imprezę w powietrzu?
Tak jest. To właśnie dlatego, kiedy patrzymy w górę, widzimy całe niebo pełne tańczącego, rozproszonego niebieskiego światła. Niebieski tańczy, hopsasa, w powietrzu zawsze skacze, gra, dlatego niebo błękitem lśni, a my się cieszymy w dzień. Właśnie my. A teraz mam dla was zadanie. Sprawdźmy razem, jak działa światło. Weź szklankę wody i latarkę. Poświeć latarką przez wodę. Zobaczysz, jak światło się rozprasza. Pamiętacie, jak po deszczu na niebie pojawia się tęcza? To znak, że światło lubi się bawić i rozdziela na kolory.
To tak jakby niebo miało swoje kolorowe sztuczki?
Dokładnie, ale najczęściej wygrywa niebieski.
Ale czy zawsze niebo jest niebieskie?
Nie. Kiedy słońce zachodzi, niebieski i fioletowy uciekają na bok. Wtedy pojawiają się silniejsze kolory: pomarańczowy, czerwony i różowy.
O, dlatego wieczorem niebo wygląda jak obrazek.
Tak, to dlatego zachody są takie piękne. Wtedy na scenę wchodzą inne kolory.
To teraz już wiem. Niebo jest niebieskie, bo niebieski kolor lubi skakać i tańczyć w powietrzu.
Brawo, świetnie zapamiętałaś.
Podsumujmy razem. Po pierwsze, światło słońca ma wszystkie kolory. Po drugie, powietrze rozprasza kolory, a najbardziej niebieski. Po trzecie, dlatego w dzień niebo jest niebieskie, a wieczorem zmienia się w pomarańczowe i czerwone. I pamiętajcie, mali odkrywcy, każde pytanie, które zadajecie, to początek nowej przygody. Dzięki, że byłeś z nami do końca. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał BajkowyKompas. Do zobaczenia następnym razem.